Siemka.pl, cześć wam wszystkim. Dzisiaj filmik z zakończenia misji na WZ-111. Dlatego tak nagrywam z powtóreczki teraz, ponieważ zaskoczyło mnie to bardzo, gdyż powiem tak, została mi ostatnia nacja japońska do wykończenia i 4 fragi bodajże do końca, do skończenia tej nacji. No i wiecie, no sobie ruszam kurczę tym moim typem 61. Nie wydawało mi się, że od razu mi tak wskoczą 4 fragi, otóż wskoczyło trochę więcej i zobaczcie sobie teraz tą bitwę kończącą misję na WZ-111. Ok, zaczynamy. Tak jak widzimy linię Zygfryda, 55% szans na zwycięstwo. Wyrzuciło mnie na top tierach, także tutaj mam przeciwników IS-8, Tortoise, WT, IS-3, IS-6. Także no bitwa była taka według mnie pół na pół. I tutaj widzicie, pierwsze moje takie plany były skierowane właśnie tutaj w to miejsce, żeby po prostu zrobić tam z jednego, dwa fragi, potem wskoczyć na następną bitewkę i wykończyć tą misję właśnie na WZ. No i okej, dobra, no to się ustawiam tutaj, tak jak widzimy w tej chwili. Z myślą taką, że tutaj gdzieś pojadą jakieś lekkie czołgi i po prostu będzie można sobie je odstrzelić na przykład. Albo gdzieś tam w mieście zdobyć jednego czy dwa fragi. No, chodziło o to po prostu, żeby już tylko dokończyć tą misję właśnie. No, na razie nic się nie dzieje. Spokój. Była to gdzieś, kurczę, nie wiem właśnie wtedy, która godzina. 21 może, jak właśnie tą bitewkę udało mi się odpalić. Tam się w mieście zaczynają pojawiać pierwsi przeciwnicy. Tutaj ten IS-8. Dostaję oklep i czekam właśnie, czy on tutaj gdzieś wyjedzie, czy się skusi. Coraz mniej HP miał, także były takie szanse, że uda mi się go ustrzelić. Zostały mu 3 HP. Piękny, idealny frag, jak dla mnie. I zobaczcie, on wyjeżdża, nie? I kurczę, <laughs> mi się wydawało, że on pojedzie dalej, a on się w tym momencie zatrzymał i pocisk przeleciał nad nim. No okej. <clears throat> Czekam sobie dalej.
Tutaj tylko chwilkę później się ta bitwa w końcu rozwinie, bo tu się nic nie działo już, tak ci przeciwnicy nie chcieli jakby wyjeżdżać mi tutaj pod działo i tak dalej. Szukam tutaj, wybieram, sprawdzam. Żadnego celu nie ma, nic. Może przyspieszmy troszkę. Widzicie, tu na razie się nic nie dzieje, przeciwnicy się nie pokazują. Tutaj właśnie, o, i teraz tutaj zaczęli właśnie wyjeżdżać. T69 się pokazał i RU-251. No niestety T69 dobrze się ukrył. Nie było szans, żeby w niego trafić. Przyspieszmy znowuż, bo tu na razie też się nic tu nie będzie działo. Tutaj się już zaczęli w mieście przeciwnicy pokazywać, podświetleni, ale też na razie nic. Widzicie, cały czas spokój, cisza. I teraz tutaj właśnie ten T69 fajnie wyjechał. Oberwał pierwszego strzała, zgąskowali go. I zobaczcie, traci, traci życie, traci życie i pierwszy frag mój już mam na koncie. No tak się zastanawiam, fajnie, no jeden frag już jest. 7 do 5 mamy przewagi. A tutaj <laughs> mnie wyzywał od kampera. Tutaj T26 pocisk poleciał nie wiadomo gdzieś tam górą. No i widzicie, jak na złość. Zawsze tutaj właśnie wyjeżdżają ci przeciwnicy, kurczę, pod nóż. A ostatnio no i tu znowu gdzieś tam pocisk poleciał, nie wiadomo gdzie dokładnie. Tutaj ten Tiger P troszkę chyba ode mnie oberwie. Tak. Jeszcze nie teraz. Widzicie, jak tutaj na tym snajperskim trybie szukam ofiary, szukam, cały czas szukam, ale nic się ciekawego na razie nie dzieje. Tutaj był, ale zniknął. Przyspieszmy może troszkę. Dobra, i widzicie, i w tym momencie tutaj już mi nerwy nie wypuściły, już nie dało się, kurczę, stać w tym miejscu, po prostu no. Przeciwnicy się kończyli, widzieliście, strzał taki niemierzony nawet dokładnie, przeciwnicy się kończyli, kurczę, no a tylko jeden frag na koncie pasowało tak, by mieć ze dwa przynajmniej, nie? No to dobra i heja. Więc ruszam teraz w kierunku miasta. Tutaj jeszcze tak przebijam tam przypadkowo, kurczę, trafiam gdzieś tam przez tą szparkę w przeciwników.
<clears throat> Teraz zaliczyło słupek i wbijam teraz właśnie tutaj w kierunku miasta. Zostało 4 przeciwników tylko. Teraz tutaj Tigerek dwójeczka był na wykończenie, także plan był taki, żeby po prostu wyjechać i go załatwić.
Gotów do strzału.
On mnie troszkę tam skubnął. No i co? Zostało 3 przeciwników, ten tutaj Super Pershing. Bez mierzenia poszło na autocelowaniu. No i teraz się nastawiam tutaj na przeciwnika. Fajnie, nie? Trzeci frag, kurczę, spoko, nie? Zostanie mi jeden frag do zaliczenia i mam misję skończoną na WZ, nie? No to okej. Wyjeżdżam na tego Pershinga, załatwiam tego Super Persa i tu mi się pokazuje RU-251 jak na życzenie. Oczywiście włączam autocelowanie i nie ma RU-251 i w tym momencie mam już 4 fragi na koncie i misję zaliczoną. Został i trójeczka. Na mapie pokazuje, że stał gdzieś tam na bazie. Wydawało mi się, że to może jakiś awkowicz jest. Niestety go tu na bazie nie było. I szukam go. Mam dużo HP. Także ryzyka nie było, że mnie na przykład trafi na jeden strzał. Przynajmniej co najmniej 3 musiałby we mnie wpakować. Także wyjeżdżam sobie tutaj spokojnie, szukam tego Isa trójeczkę. I on się tu mi w tym momencie pokazuje, proszę bardzo. Strzelam, pierwszy strzał, pudło, wrzucam na auto aima. I już teraz, kurczę, bez tego nie zależało mi na niczym, po prostu wjechać, zginąć to zginąć, uda się to się uda. On mnie teraz tu widzicie staranował, troszkę mi zabrał, objeżdżam go naokoło, tutaj mi pomagają nasi ludzie. I jeszcze jeden strzał dostał i teraz właśnie tu go nie przebili. W tym momencie mnie się pięknie działo przeładowuje i mamy piątego fraga. No i tak to wyglądało właśnie ta bitewka, która mnie zaskoczyła. Nie wydawało mi się, że aż mi tutaj 5 fragów pójdzie. Okej, dobra, to teraz jeszcze tylko może przejdźmy sobie tam, zobaczycie wyniki faktycznie, że ta bitwa została skończona. No i tak jak tutaj widzimy, akurat 5 fragów, tak bitwa dosyć, dosyć, dosyć wyglądała. Niestety tutaj mam, jak widzicie, trzeci ten, no, odznakę mistrzowską trzeciego stopnia, plus tamte te medaliki. No i tutaj, tak jak widzimy, gratulacje za udaną realizację operacji, otrzymujesz nagrodę, dodano dni premium 3, dodano czołgi WZ-111, dodano sloty 1. No i przypadkowo po prostu już udało mi się zakończyć tą misję na WZ-111. Była godzina dokładnie 20:21, czyli że do zakończenia tej misji zostało jakieś, no do 6 rano była w poniedziałek, czyli około 9 godzin zostało, można powiedzieć, rzutem na taśmę udało mi się tą bitwę skończyć. Tutaj jeszcze, o tak, żeby to było wszystko widać, wszystkie misje ukończone i tak dalej, i tak dalej. Także WZ-111 mam. Jak sobie nim zagram, to może też jakąś tam bitewkę uda mi się wrzucić na kanał. Ok, no dobra, to tyle, czyli udało mi się w ostatniej chwili zrobić WZ-111. Ciężko to szło, gdyby nie weekendy, nie byłoby takiej możliwości, ale udało mi się. Powiem tak, że przez sobotę i niedzielę udało mi się 4 nacje skończyć tak już na maksa. Tam zostało jeszcze do zrobienia ileś tam fragów. Także no, trzeba było się kurczę zaprzeć i tą misję wykonać. 2 dni to trwało i udało się. Dobra, to na razie tyle, cześć.